Dzień dobry, witam Państwa w czwartek. Moi kochani, robimy formę, ćwiczymy charakter. Ja dzisiaj chcę do Ciebie, droga koleżanko, albo drogi przyjacielu, powiedzieć, że nie będę płakać razem z Tobą. Właśnie, że nie będę Ci współczuć, że masz otyłość, że masz kiepskie finanse, że Twoja relacja się sypie. Nie będę Ci teraz współczuć, pamiętaj. I nie będę teraz z Tobą płakać. Powiem Ci, kiedy będę płakać. Będę z Tobą płakać, jak podniesiesz te swoje cztery litery i zaczniesz ćwiczyć charakter. Będę z Tobą płakać ze szczęścia. Wtedy, kiedy zrobisz formę, odbudujesz relacje, wzmocnisz swoje finanse, a to wszystko zadzieje się dopiero wtedy, kiedy zbudujesz charakter. Kiedy staniesz się silna. Kiedy staniesz się silny. I kiedy niemożliwe dla Ciebie nie będzie istnieć. I kiedy podniesiesz sobie poczucie własnej wartości. A kiedy podniesiesz sobie poczucie własnej wartości? Kiedy wstaniesz o godzinie czwartej czterdzieści pięć, o piątej, kiedy wybiegniesz, przebiegniesz daną rzecz. Kiedy zaczniesz budować nawyki. Wtedy, kiedy ten sok, który sobie umówiłeś, czy założyłaś, że wyciśniesz, będzie wyciskany każdego dnia. Wtedy zbudujesz charakter. Wtedy, kiedy wstaniesz, kiedy wszyscy śpią, ty będziesz walczyć o siebie. I ty, mój drogi, będziesz walczył o siebie. Wtedy zbudujesz charakter. Więc nie, nie będę ci współczuć, nie będę płakać razem z tobą w prokrastynacji, w bólu, w otyłości, w beznadziei finansowej. Nie będę z tobą teraz płakać. Powiem ci, kiedy będę płakać. Kiedy podniesiesz cztery litery, kiedy zaczniesz ze mną robić formę, kiedy będziesz przychodził regularnie, regularnie na soki, będziesz wyciskała je razem ze mną, kiedy będziesz budowała swój charakter, kiedy będziesz się wzmacniała, kiedy będziesz pięknie rzeźbiła ciało i wtedy, kiedy zrobisz formę, kiedy będziesz pięknie wyglądać, kiedy zrzucisz trzydzieści kilogramów nadwagi, kiedy poradzisz sobie z wszystkimi chorobami współistniejącymi, wtedy, kiedy poprawi ci się relacja i twoje finanse, zaczniesz zarabiać na tym, co lubisz, zaczniesz w ogóle czuć, co ty lubisz, wtedy będę z tobą płakać, ale uwaga, to będzie płacz z radości, a nie z beznadziei. Zapraszam cię do tej przygody. Katarzyna Graf, wstawaj, podnoś dupę i lecimy. Do zobaczenia na soczku. Pa!